Dzień dobry, cześć, witajcie. Moi drodzy, dzisiaj króciutko, szybciutko, dwie informacje mam do przekazania, więc mam nadzieję, że się tutaj nie rozgadam. Pierwsza z nich to, jak widać, słuchajcie, z tyłu za mną pojawiła się nowa marka dla tych, którzy jeszcze nie zerknęli sobie na naszą stronę. Mamy nowego producenta karm, producent Biofit, polska marka, słuchajcie, okazuje się, że z Pomorza w ogóle, co mnie zaskoczyło. Nie wiedziałam, że taka fajna, słuchajcie, firma tutaj u nas właśnie niedaleko na Pomorzu. I muszę Wam powiedzieć tak, no ja wcześniej nie miałam żadnej styczności z tymi karmami. Oczywiście dużo było zapytań, czy dlaczego nie ma tej karmy, czy można byłoby ją wprowadzić do nas do asortymentu. Więc no skoro gdzieś tam coś się non-stop przewijały te pytania, to stwierdziłam, że muszę faktycznie sprawdzić, co to za firma, co to za karmy i wydaje mi się, że słuchajcie, faktycznie strzał w dziesiątkę, bo powiem Wam, że pierwsze moje odczucia są jak najbardziej na tak. Nie ukrywam, że w rozpłodzie karma rozpłodowa poszła u nas do gołębnika. Słuchajcie, pierwsze co mnie uderzyło, powiem Wam taka rzecz, tutaj kilka worków takich testowych mamy zawsze otwartych, takich wiecie, poglądowych. I za każdym razem jak przechodziłam koło tych karm, to czułam po prostu, uderzało mnie to zapach takich świeżych ziaren, takiego świeżego zboża. No naprawdę, aż byłam w szoku. I cały czas do tej pory, jak tutaj przychodzę, słuchajcie, a te worki gdzieś tutaj stoją, no to po prostu czuję naprawdę taki zapach takiego prawdziwego zboża. A także to mi tutaj przykuło moją uwagę, to przede wszystkim. A druga sprawa, bardzo fajne składy tych karm, które już przyjechały. Słuchajcie, mamy karmy z linii premium, więc powiem Wam, że bardzo fajne mieszanki. Na pewno przykuła moją uwagę karma dietetyczna, Dieta Mistrzów chyba się nazywa, bo nie pamiętam jeszcze dokładnie. Bardzo ciekawa, bardzo fajna karma, słuchajcie, lekkostrawna. Lekkostrawna Champion. To takie dwie, które na pewno zwróciły moją uwagę. Ale tak jak mówię, słuchajcie, jeśli macie już jakieś, słuchajcie, swoje spostrzeżenia odnośnie tych karm, jeśli ktoś lotuje, to będzie fajnie, jak wrzucicie gdzieś w komentarzach, które z tych karm są według Was najlepsze właśnie z tej marki, które powinny się znaleźć, jeśli chodzi o te karmy lotowe. Wprowadzimy je tutaj do nas. I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Aha, czyli to jest pierwsza informacja. Mamy kolejnego producenta. No i tak jak już mówiłam, od nas z Pomorza, bardzo się cieszę, słuchajcie, od nas z Pomorza przecież też jest Centrum Zdrowia Gołębi, które bardzo, bardzo lubicie. No to wszyscy hodowcy, tak, znają, cenią tą markę. Oczywiście Leśna Dolina, też kolejna tutaj marka z Pomorza. Właśnie naturalne produkty, które ja przecież tak bardzo lubię, zresztą wielu hodowców. Także cieszę się, nawet nie wiedziałam, słuchajcie, że ten Biofit właśnie jest tutaj od nas. Kilka, słuchajcie, mieszalni, laboratorium nowoczesne, także no powiem Wam same plusy. No i tak jak mówię, no do tej pory słyszałam dużo, dużo dobrych opinii. Jeśli chcecie, to piszcie coś w komentarzach właśnie na temat tej marki. To taka pierwsza informacja. A druga informacja dla tych, którzy nie zaglądają na naszą stronę na Facebooku, to błąd, mówiłam Wam, zaglądajcie, bo pojawiła się kolejna promocja. Promocja na karmę, tym razem MDM-u i słuchajcie, promocja ta trwa do 18 kwietnia, więc warto skorzystać. Ceny naprawdę bardzo, bardzo dobre, moi drodzy. Przy pełnej palecie macie darmową wysyłkę. Przy mniejszej, przy takiej półpalecie 99 zł, tak jak to tutaj u nas, słuchajcie, już się przyjęło, ale naprawdę przy tych cenach ten koszt myślę, że jest żaden. Zerknijcie sobie, przeliczcie, naprawdę warto. Słuchajcie, świetna cena na karmę junior odchowową, która teraz akurat, słuchajcie, też jest na topie. Świetna, to jest akurat świetna karma, tak? Dużo drobniuszkich groszków, no idealna dla młodych do odchowu. Zawsze Wam też powtarzam, że słuchajcie, jeśli chodzi o te młode, tak przy okazji, to jestem jednak zwolenniczką tego, żeby podać dobrą białkową karmę, a nie faszerować ich jakimiś białkami zastępczymi, bo te młode układy trawienne jednak nie radzą sobie tak dobrze z tymi białkami takimi suplementowanymi. Zauważyłam, że młode polewały wcześniej właśnie jak próbowałam im sporo tego białka suplementować. Natomiast dobra białkowa karma to jest podstawa, jeśli chodzi o gołębie młode. Także, no mówię, pierwsza właśnie ta informacja, że ta junior odchowowa, ale poza tym w dobrej cenie, ale poza tym jest cała lista, słuchajcie, w świetnej cenie macie karmy fazowe, większość karm lotowych, w świetnej cenie dieta Booster, którą bardzo lubicie, F16, Actimix, no sporo jest tam fajnych, fajnych karm, które można sobie wybrać. Często zamawiacie sobie właśnie te półpalety też jeszcze na połowę z kimś, więc wtedy koszt transportu to 45,90, więc moi drodzy, myślę, że to jest bardzo dobra oferta, zresztą ona cieszy się naprawdę dużym powodzeniem. Pamiętajcie, że do 15 kwietnia bawimy się w konkursie. Wszystkie zakupy, które robicie, biorą udział w losowanie dwóch gołębi późnych, takich do rozpłodu, fantastycznych, które Wam już pokazywałam we wcześniejszych filmach. To są gołębie z linii, tutaj nasza linia łączona na gołębie Darka Marciszewskiego, bardzo, bardzo fajne. Myślę, do tego jest jeszcze nagroda 400 na zakupy w sklepie Intergołąb. I jeszcze jedna zabawa dla wszystkich, którzy wpisują komentarz Intergołąb Na Facebooku. Wcześniej był post z karmami Versele-Lagi chyba, teraz macie post właśnie MDS z marką MDM. Również pod tym postem możecie sobie wpisywać komentarze Intergołąb i te osoby wezmą jeszcze udział w losowaniu takiej dodatkowej nagrody, czyli gołębie młode po naszych lotnikach. Ok, moi drodzy, i to by było na tyle dzisiaj. Tak jak mówiłam, szybciutko kolejny film, myślę, nakręcę Wam z gołębnika, pokażę Wam, co tam się dzieje u nas, pokażę Wam jakieś młode, bo oczywiście już się klują. Troszeczkę opowiadam, jak tam sytuacja, a jak będziemy tutaj rozkręcać się przed lotami, moi drodzy, bo wszystko już niebawem. My startujemy 28. Jeśli wszystko oczywiście pójdzie zgodnie z planem, bo powiem Wam szczerze, że wiadomo, poczta już wstrzymała wysyłki i tak z tyłu głowy dziś mi to chodzi, że zaraz będzie jakiś boom i się okaże, że mamy loty przełożone. Chociaż no, oby tak nie było. Nie będziemy tutaj teraz zapeszać i czarno widzieć, moi drodzy. Także co, tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Dobry lot, cześć.